Witam w studio panie. Temat, o którym już rozmawialiśmy chwilę temu z Wojtkiem Wieczorkiem. Temat poważny, temat, na który chcieliśmy wam wszystkim zwrócić uwagę i odwołać się do waszych serc chyba, bo o tym chcemy rozmawiać. Witam serdecznie dzisiaj ze mną przy mikrofonach pani Anna Kęsoń-Firlej, wychowawczyni w liceum, jednym z liceów tyskich Leona Kruczkowskiego, tak? Dobrze powiedziałem, bo ja nie chodziłem do tego liceum, dlatego tak szukałem w pamięci szybko. I pani Katarzyna Szymkowska, rodzic z tej klasy, szkolna mama, tak trzeba powiedzieć, tak.
Szkolna mama. Dzień dobry.
I będziemy rozmawiać o akcji pomocy dla Radka Waluscha, który zachorował. Powiedzcie coś więcej o tym, co się wydarzyło.
Radek Waluscha, myślę, że jest już Państwu znany, bo o Radku już zrobiło się głośno w Tychach jakiś czas temu. Radek jest uczniem klasy maturalnej w naszym liceum. We wrześniu jeszcze był takim beztroskim, pozytywnym, cały czas jest pozytywnym chłopcem, ale we wrześniu jeszcze chodził do szkoły, był z nami nawet na wycieczce w krajach Beneluxu i nic nie zapowiadało tego, co wydarzy się później. Natomiast z początkiem października okazało się, że Radek musi poddać się bardzo poważnej operacji, gdyż wykryto u niego guza w głowie. Niestety jest to glejak drugiego stopnia, tak więc jest to coś, z czym nikt z nas nie chciałby się zmierzyć. Jest to coś, co na ogół wszystkich przeraża, więc nas też to przeraziło. Radek od października przebywa w szpitalu, no poza tutaj teraz przerwą świąteczną, gdzie udało się faktycznie, żeby Radek spędził święta w domu. Radek miał bardzo poważną operację, 14-godzinną. Po operacji pojawiły się też komplikacje. Radek tak naprawdę dopiero teraz zaczyna powolutku stawać na nogi. Potrzebna jest rehabilitacja, rehabilitacja bardzo kosztowna. W związku z tym też ruszyła zbiórka na Radka, na Się Pomaga, gdyż chcemy zebrać jak najwięcej pieniążków w pierwszej kolejności na to, żeby Radek mógł stanąć na nogi, żeby mógł powrócić do takich swoich czynności życiowych, a w dalszej kolejności leczenie, które jeszcze na chwilę obecną nie wiemy, ile będzie kosztować, ale możemy się domyślić, że będzie kosztować bardzo dużo.
Obecność przedstawiciela rodziców dzisiaj w studio świadczy o tym, że ta reakcja i chęć pomocy się pojawiła z różnych stron. Kasiu, bo znamy się i pozwolisz, że tak będę do ciebie mówił.
Oczywiście.
Powiedz, jak wy zareagowaliście?
Jakie macie plany, jeśli chodzi o pomoc w tej sytuacji?
Znaczy na pewno dla nas wszystkich choroba Radka była ogromnym zaskoczeniem, bo tak jak mówiła Ania, stało się to nagle, absolutnie nagle. Ogromny szok dla uczniów z klasy, no bo oni po raz pierwszy zmierzyli się z tego typu sytuacją, tak? Coś, co no, wskazujemy, że przed nimi egzamin dojrzałości, oni ten egzamin dojrzałości przechodzą już teraz, taki bardzo, bardzo mocno emocjonalny. Więc na pewno fantastyczne jest to, że wszyscy Radka wspieramy, tak? Zarówno uczniowie, jak i rodzice. Grupa rodziców bardzo szybko zaczęła działać, bo oczywiście rozpowszechniamy między sobą zbiórkę na Się Pomaga, ale przede wszystkim też została utworzona strona na Facebooku, gdzie pomagamy Radkowi, chociażby w formie licytacji, to jest przede wszystkim taka pomoc. Zaprzyjaźnione osoby wystawiają bardzo różne rzeczy. Naprawdę zachęcam, zapraszam, bo można na świetne okazje trafić. Ale fantastyczne też jest to, że wiele osób bierze udział w licytacji, wygrywa dany przedmiot, wpłaca pieniądze na Się Pomaga, po czym z powrotem ten przedmiot wraca do obiegu na licytację. Na pewno organizowaliśmy oczywiście koncerty czy kiermasze, tak, bo wielka zasługa i wielkie podziękowania dla szkół naszych tyskich, dlatego że wiele szkół środki uzyskane z pieniędzy zebranych na kiermaszach szkolnych, wiemy, że okres świąteczny to są kiermasze, zostało to przeznaczone w dużej mierze na Radka, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, bo niektórzy przekazali jakąś tam część, inni całość, więc to jest fajne, że ta społeczność rodziców, uczniów szkolna i w ogóle międzyszkolna jest ze sobą tak zżyta i tak sobie bardzo pomaga.
Co możemy zrobić my, Tyszanie, żeby pomóc Radkowi?
Przede wszystkim myślę, że powinniśmy wesprzeć Radka i rodzinę, to co już robimy od pewnego czasu. Ja jestem w kontakcie z mamą Radka i wiem, jak wiele daje im ta świadomość, że tyle osób jest chętnych do pomocy. Sam fakt, że tutaj, jak Kasia wspomniała przed chwilką, rodzice bardzo się zaangażowali w pomoc, nasza szkoła zaangażowała się w pomoc, wiele tyskich szkół zaangażowało się w pomoc. To już jest coś, co powoduje, że rodzice Radka wiedzą, że nie są w tym wszystkim sami. Radek też widzi, jak wiele wsparcia do niego płynie. Wczoraj poszła w świat rolka, którą nakręciłam z kilkoma uczniami mojej klasy, z takimi najbliższymi przyjaciółmi naszego Radzia. Ta rolka właśnie ma za zadanie promować Się Pomaga, czyli naszą zbiórkę i zachęcać wszystkich do wpłat. Ale chciałam też przede wszystkim sprawić przyjemność Radkowi, żeby zobaczył, że jego przyjaciele też chcą coś zrobić. Wiadomo, nie wszyscy wiedzą co, ale myślę, że każdy sposób jest dobry. No, w tym momencie ważne jest promowanie naszej zbiórki, gdyż ważne są pieniążki. Nie wiemy, ile docelowo będzie ich potrzeba. Myślę, że będzie ich potrzeba dużo. Tak więc promujemy zbiórkę, szukamy nakładów finansowych, rozpowszechniamy, udostępniamy, Wczoraj też powstało konto na Instagramie pod tytułem Walczymy dla Radka. To jest taki sam tytuł jak tutaj grupa na Facebooku. I też poprzez tego Instagrama chcemy docierać do jak największej ilości ludzi. Wiemy, że Instagram jest teraz bardzo popularny, więc chcemy rozpowszechniać, udostępniać, wspierać, przy tym wszystkim pokazywać Radkowi i jego rodzinie, że nie są sami i że jesteśmy z nimi.
My już tu od razu poza anteną zaczęliśmy wymyślać, co możemy zrobić też jako we współpracy z wami, bo chcielibyśmy też się włączyć do tej pomocy w taki sposób, jak potrafimy.
Tak.
Na pewno udostępnimy na naszym profilu link do zbiórki. Na pewno o tym temacie będziemy mówić i do tego tematu będziemy wracać. Pojawią się nowe informacje, jakieś szczegóły. Nie wiem, co jeszcze się wydarzy i jakie inicjatywy.
To pewnie wszystko wyjdzie w trakcie.
Tak.
Dokładnie tak.
Jesteśmy w gotowości.
A my też, więc na pewno będziemy współdziałać, ale oczekujemy, no bez was, bez słuchaczy, bez mieszkańców Tychów, ta pomoc nie będzie miała tej skali, tego wymiaru, jakbyśmy tego oczekiwali. Także mam nadzieję, że będę mógł panie gościć znowu w studio, żebyśmy ten temat jeszcze mogli dalej przedstawiać naszym słuchaczom.
My bardzo chętnie.
Tak, i z przyjemnością.
Z przyjemnością.
Bardzo nas w ogóle cieszy to, że nas zaprosiliście dzisiaj do studia, że w nowym naszym Radio Tychy możemy powiedzieć o tak ważnych rzeczach, jakim jest pomaganie.
Tak. Mhm.
I tak jak Ania wspomniała, zapraszamy też Państwa do naszej grupy na stronę facebookową Walczymy dla Radka, gdzie mamy mnóstwo licytacji. Pomagajcie, wspierajcie, wpłacajcie, bo warto. A dzięki temu Radek wie dokładnie, że jesteśmy z nim.
Tak, jesteśmy w stanie przenosić góry. Tak.
Ja tylko jeszcze dodam, że na przykład fantastyczne było to, że w piątek mieliśmy studniówkę, czy nasza klasa maturalna miały studniówkę, więc czas oczywiście radości i zabawy, wszyscy fantastycznie się bawili.
Mhm.
Oczywiście ogromna szkoda, że nie było z nami Radka, bo oczywiście miał być. Ale tu też podziękowanie dla całej społeczności, że jednak myślami z Radkiem byli. Radek został jakby wywołany na tej studniówce przez panią dyrektor, że no niestety nie ma go z nami, ale myślami jesteśmy z nim. I myślę, że to jest dla niego duże wsparcie, bo cały czas o nim myślimy i szukamy różnych sposobów, jak wspierać, promować zbiórkę, tak żeby rodzicom Radka było łatwiej, a on jak najszybciej do nas powrócił.
Tak.
Radek Waluscha, człowiek, młody człowiek, maturzysta, który potrzebuje naszej pomocy, a moimi gośćmi była wychowawczyni klasy Radka, pani Anna Kęsoń-Firlej i przedstawicielka rodziców, pani Katarzyna Szymkowska. Bardzo paniom dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy, Janku, za zaproszenie.
Dziękujemy.